7530. Podczas jazdy włącza się bieg po prostu neutralny, skrzynia traci tam, nie wiem, zasilanie olejowe do sprzęgieł czy coś takiego. Będziemy wymieniać pompę hydrauliczną. Żeby podnieść kabinę, wystarczy rozłączyć ten kabel, odpiąć tą wtyczkę. No i mamy zrobiony taki uchwyt tutaj do zawiasu. Musimy przesunąć wydech. Drugi zawias jest tutaj. Z drugiej strony kabiny mamy taką belkę wstawioną na śrubę od uchwytu przez kabinę. Do góry w śrubę wkręcamy oczko, żeby kabina nie poleciała za daleko. No i jedziemy z koksem. Kabinkę podnosimy na maksa, ile się da. Teraz widzimy, można w sumie podnieść ręcznie. Się buja. Trzeba zabezpieczyć. Mamy dostęp do pompy hydraulicznej i całą skrzynię wyciągamy przez górę, jakbyśmy kiedyś tam ktoś robił.
Chcę być celebrytą, kurwa.
Tak wygląda pompa. Żeby wyjąć pompę, tu mamy klipsa, trzeba go wypiąć i pompa zejdzie. Teraz podobno pompę trzeba dać do splanowania. Nie wiem co z obudową. Zobaczymy. Skutki braku sitka. Nie widać żerów na pompie. Tutaj mamy wyrobioną całą obudowę pompy. Widzimy, jak się kręci. Obudowa złom. Następny element rozbiórki.
Teraz jakby ktoś miał problem po prostu jak zmieniamy bieg 1, 2, 3, 4 i po prostu szarpie nam tu w środku. Później rozbierzemy, będzie sprężynka i jak jest jedna pęknięta, to to powoduje szarpanie wtedy. No i jak kolega mówił, sprężyna jest pęknięta. Czyli biegi mogły wchodzić bardzo ostro.